Babka z dziadkiem mieli rację, żeby tu nie przyjeżdżać. Zobacz, jak mi brzusio wzdęło.
Ale co, niedobre? Starałem się, żeby było wszystko dopieczone i... By...
Przeohydne.
To się chyba nawet cieszę, ale naprawdę to można jakoś wyciąć potem, bo yy, dobre było?
Jaja można wyciąć, a nie brzuch.
No dobrze, to taki może mam pomysł, żeby tutaj listę po, podsumować, gdybyś mi pomógł. Trochę, bo tu mam taką, zobacz, Monika Brodka, dziesiąte i to jest, nie mogę, kry, kry, krzyżówka dnia, krzyżówka dzie, na dziewiąte Natalia Kukulska, Wierność jest nudna, ósme wideo Papieros, siódme Wet Finger Turn Me On, szóste We Are Black Harry, Bla, Black Sherry, o Black Sherry, piąte Peweks Stachurski, taki jestem, czwarte Hal, ha, ha, Harry Remi, mister Girls, trzecie Honey No One, drugie Doda Bad Girls i pie, pierwsze Ewa Farna, e,
Krzyżówka. Chyba tak. To po francusku, nie wiem. Ewakuacja.
Ewakuacja. E, dokładnie, dlatego podsumowaliśmy naszą e, wspaniałą listę. Dziękuję Ci bardzo za, za udział w naszej, e, prawda, wieczerzy. Może na wynos Ci spakuję, co? Ja ci bardzo...
Ja się ewakuuję, już nie chcę twojego żarcia.
Nie, ja bardzo chętnie. Ja Ci spakuję, naprawdę bardzo chętnie.
Ewakuuję się.
Ej, może... Zamówione.
Por i jabłuszko jedno, no dobra.
Oui. I e, ile to koszt?
trzydzieści dwa złote.
trzydzieści dwa?
trzydzieści dwa złote.
To...
Dobra, jeszcze raz mu się śmieję.
Nie no, naprawdę, no babka, no przecież kulinarię ja przy, przyrządziłem, przecież to katastrofa, jak wy nie przyjdziecie, już telewizja, wszystko to jak gotuję, jak to wszystko pokazane, naprawdę. Nie może, no, no przecież to laka, nie, no nie można no tak, to przyszło teraz, <laughs> jeszcze raz.